No to witamy <laughs> Bajk bałkańskie. Bajkalskie. Kurde, sam już nie wiem, jak to się wyraża. Spotkałem e, człowieka na motorze, który jechał właśnie po, po lodzie. Mówię, że nie ma problemu, jeździ pieszką, można, można iść. A tutaj nie wiem, czy widzicie, tam też ktoś na saniach poszedł, jakiś chyba rybak. On tam dalej. A ja po prostu będę koło brzegu, niedaleko. Tak dla bezpieczeństwa, no. Jest jeszcze piętnasta godzina. Dwie godziny jeszcze, jeszcze dojdę. Jest takie tam kilka domków przy brzegu właśnie, to jest mój cel, jakieś pięć sześć kilometrów właśnie. To tam chciałbym, tam chciałbym dojść, no. No piękna pogoda. Dzisiaj z rana było, kurczę, chłodno. Dziś ponad minus trzydzieści stopni, za dnia też z dwadzieścia pięć. Tutaj kupiłem sobie słoninkę, e, sobie jakiś tam iced tea. No w takiej pogodzie, no. No, kurczę, ale on daleko idzie chyba. Kurde, może na drugi brzeg, nie wiem, czy widzicie. Taki by biały punkt. Biały punkt, czarny punkt. No. No dobra, to dla mnie daje taką pewność, że tu ludzie chodzą. E, oni wiedzą najlepiej, e, kiedy można chodzić, e, jaka jest, jaka jest grubość lodu. No to mi daje taki znak, że, że jest, że jest bezpiecznie. Tutaj przyjechał nie, niedaleko motorem. E, widziałem ślady skutera śnieżnego i jest, jest ok, czyli tak jak mówię, jest, czuję się taki w miarę, no spokojniejszy, no. Nie to, że, że jakaś tam panika czy, czy strach. No strach zawsze jest na tym, na tym lodzie. No dzisiaj szedłem, że było można by widać dno, no, no nie wiem, myślę, że to z dziesięć piętnaście, piętnaście metrów, no. Z jednej strony super coś takiego zobaczyć, a z drugiej strony, kurde, no nie daj Boże tam wpaść, to no ale nie, nie myślmy o tym, e, idziemy, idziemy dalej. No i tu będzie moja, zaraz druga, trzecia noc nad Bajkałem. No to taki, nie wiem, to jakby taki barak, letnik, to, to tak jakby się nazywa, ale byłem w środku, zaraz wam pokażę. E, Przeprawa była kurczę ciężka, szedłem za jakieś, nie wiem, sześć kilometrów za ba- Bajkalskie. E, tam pobyłem, słoninkę kupiłem, coś do picia kupiłem, trochę odpocząłem e, i wyszedłem na, na lód. E, było ok, bo widziałem, że, że jakieś motory jeżdżą na samochody, to czułem się pewnie na lodzie i szedłem próbą. Szybko się szło. E, zaznaczyłem na mapie, że coś takiego tutaj jest. Kurczę, dla mnie to tam super, kurde, tam pie, piesek jest i, i tylko leżanka i wszystko już narąbane, drwa są. E, dla mnie to bajka jest, trochę się wysuszę e, i kurczę, wstanę jutro wcześniej z rana i być może też dojdę do, do Izbuszki, do zimowia. No zobaczymy, zobaczymy jak droga, droga pozwoli. No i to taki już wieczorny krajobraz Bajkału. Kurde, to fajna taka polana. Między górami, kurczę, idzie się góry, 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 a tu taka, taka polana tutaj może, kurczę, może jakieś bydło wypasaje, pewnie jest jakaś zagroda tutaj. Sobie też łowią ryby. No i tutaj może taka jedna, jedna, dwie osoby sobie, sobie przynocować. Dobra, idę po sanie. No i wchodziłem do środka, już trochę się uporządziłem. No, światełko jest i w ogóle inny klimat. No zaraz na, narąbię drzewa. Tutaj jest piecyk. Już troszkę narąbane drzewa, ale chcę, kurde, żeby to się kopciło. Kurde, żeby tu sauna była. No, trochę się wysuszę, zrobię zaległe rzeczy i, i ten. Jest trochę drzewa tutaj. Sikierkę mam. No i trzeba wziąć się do roboty, kurde, bo to zawsze przy takich domkach to, kurczę, niby to się wchodzi, ale jedyny taki fajny plus, że namioty nie trzeba rozkładać. Jest komfort ten e, ciepła. No, choć z rana i tak pewnie odpalę primusa, bo się nie będzie chciało nagrzewać tego piecyka, no. Dobra, trzeba wziąć się do robotki.
No to jest poranek nad, nad Bajkałem, jeszcze słoneczko nie, nie zeszło, już taka... E, no myślę, że za parę minut będzie można zobaczyć słoneczko. No, piękny widok e, z, z nadbrzegu. No idę w tamtym, w tamtym kierunku. Myślę, że za dwadzieścia pięć kilometrów do, dojdę do, do większego takiego zimowia, do izbuszki, do domku, gdzie no już e, e, będę mógł no przebrać. Tutaj nie mogłem wszystkiego tego, tego zrobić. Coś tam zrobiłem, ale kurczę, chciało się no odpocząć, pójść spać wcześniej. No, no myślę, że za, za pół godziny wyjdę i pójdę na, na lód, będę trzymał się e, brzega, brzegu. Myślę, że ma, znajdę jakiś tam e, szlak po, albo po skuterze śnieżnym, albo może jakiś samochód wcześniej tutaj, tutaj jeździł. E, no zobaczymy, no trzeba, trzeba się wybrać z tego <laughs> mojego baraku. Ale i tak było komfortowo, można było sobie napalić w piecu przez tam do, do dwudziestej drugiej, do dwudziestej trzeciej godziny. Tyle było drewna. No, no i teraz trzeba już iść. Kurde, w ręce zimno. Dobra.